Dzisiejszym gościem tygodnia jest gliwiczanka Dominika Syczyńska, projektantka tkanin, odzieży i biżuterii.
Zawsze marzyłam o tym, żeby projektować i to właśnie e, odzież, a nie biżuteria. A ciekawa historia jest taka, że tak naprawdę w większości czasu poświęciłam się projektowaniu biżuterii w ostatnich latach. Niemniej jednak, jak mówię, no, całe życie była jakaś tam pasja i z biegiem czasu stwierdziłam, że należy do tego podejść bardziej profesjonalnie, jeśli chcę się tym zajmować. No i dlatego też wybrałam się w Krakowie na szkołę projektowania ubioru, a następnie do Londynu na różnego rodzaju kursy projektowania na szkole Saint Martins. No i tam dalej projektowałam w domach mody, no i teraz stwierdziłam, że trzeba postawić na swoim, wróciłam, no i ruszamy z własną marką. Często ludzie postrzegają, że zawód projektanta polega na tym, że się po prostu lansuje na jakichś ściankach, chodzi od bankietu do bankietu i ładnie wygląda, a tak naprawdę totalnie nie jest to z tym związane. Jeśli chce się przebić w tej branży, a konkurencja jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duża, no to że trzeba po prostu zasuwać od rana do wieczora, trzeba lata poświęcić na to, żeby mieć jakiś swój kunszt zawodowy, żeby się nauczyć. No i warto oczywiście też w międzyczasie startować w konkursach, robić jak najwięcej kursów, no i jeśli się ma taką szansę, no to fajnie jest wyjechać gdzieś za granicę, gdzie branża modowa jest bardziej rozwinięta, tak jak na przykład Londyn, czy nie wiem, Mediolan, Nowy Jork i tam spróbować swoich sił w jakichś domach projektowych i zobaczyć, jak na co dzień wygląda produkcja i jak powinien funkcjonować prawdziwy dom mody. Chyba najbardziej dumna jestem z tego, że moje rzeczy były publikowane w Vogue'u dwukrotnie, więc, więc fajnie. No i przede wszystkim obecnie skupiam się na konkursach, e, e, dlatego też wzięłam udział w Fashion Designer Awards w tym roku, bo jest to w zasadzie największy, najbardziej prestiżowy konkurs dla młodych projektantów mody w Polsce. No i jak najbardziej jestem zaszczycona tym, że, że, że znalazłam się w gronie finalistów, ponieważ e, dla mnie bardzo istotne było to, jakie jest jury w tym konkursie i, i wszyscy są ze świata mody, więc rzeczywiście mam do czynienia z fachowcami, którzy wiem, że, że obiektywnie ocenią e, rzeczy, które robię. Na dzień dzisiejszy mamy niecałe dwa tygodnie do konkursu, więc już odczuwam pewien dreszczyk emocji, ponieważ mało jest czasu, a jeszcze trzeba przygotować połowę kolekcji, no więc teraz chyba wszyscy my finaliści, no to siedzimy od rana do nocy przy maszynie do szycia. Wyjechałam z Gliwic ho, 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 dawno temu, no i po tych wszystkich latach jak wróciłam, to jestem zadowolona z tego, że rzeczywiście trochę idziemy do przodu, czyli jesteśmy trochę bardziej odważne. Już nie jest tak szaro-buro jak dawniej było, jak jeszcze ja chodziłam tutaj do liceum, tylko rzeczywiście widzę coraz więcej kolorów, widzę jakieś takie modniejsze dodatki, większe, także się po prostu nie, nie boimy, nie wstydzimy założyć coś, coś innego, coś bardziej indywidualnego. A no jeszcze nam trochę brakuje do, do tych szalonych ulic Londynu czy Berlina, jeszcze nie jest tak kolorowo i odważnie jak, jak tam, ale myślę, że idziemy w dobrym kierunku, no i miło się na to patrzy.